Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy sobotę. Coś tu nam podwiewa dzisiaj strasznie. Ale dzisiaj chciałem w końcu posprzątać tym naszym maleńcom od Balbinki. O, tutaj są właśnie ci koleżkowie. Może mi się uda dzisiaj wszystko wysprzątać. No jak tam, koleżko? Co? <clears throat> No zobaczcie, już gnojownik dosyć duży, także trzeba się brać za robotę. Koleżka pójdzie na wybieg, także będziemy po kolei tutaj wybierać tych młodzieńców i będziemy sprzątać. No. Border już przygotowany, także zaraz sobie tu przyniesiemy. Przykryjemy tą siatką od ogrodzenia i nie wyskoczy. No i oczko wysprzątane. Tutaj też z tego paśnika na zboże też wysypałem zboże, a raczej to, co z niego zostało, bo tutaj na przykład na przykładzie, popatrzcie, co zostaje. Takie łuski, no i króliczki tego w ogóle nie jedzą. No tutaj troszeczkę kukurydzy. Nie jecie tego w ogóle. No i takie pytanie, czy wy to w ogóle sprzątacie? Takie ten? Czy zostawiacie im nawet te łuski obrane i po prostu one to zjedzą w końcu? Bo ja powiem szczerze, jak zawsze im sprzątam, to im zabieram te łuski. Po prostu im wymieniam to zboże, ale temu na przykład nie będę wymieniał, bo ja widzę, że on tutaj ma dużo takiego ziarna jeszcze nieubranego. Także koleżko, co ty to robisz? No ten akurat miał tutaj już dużo takich samych łusek, to było takie leciutkie jak piórko. No i tak jak mówię, ja to akurat sprzątam i potem im nasypuję no po prostu świeżego. No i tak z biegiem czasu uzupełniam, uzupełniam. No co Donaldo? Donald się patrzy tutaj na nas, zaraz też pójdzie na wybieg. On akurat miał niedawno sprzątane, <clears throat> no nie ma jeszcze tutaj tragedii. Ale pobiegać sobie pójdzie, bo on lubi, nie? Koleżko? No i ten koleżka ma już wysprzątane. Także ty zaraz pójdziesz z powrotem do klatki. Trzymamy dzisiaj na słoneczku, ponieważ no jest 12 stopni w cieniu, także w słońcu będzie może 3-4 stopnie więcej, także nie ma źle. Niech się troszkę wygrzeją. Bardzo mu się podoba siedzenie na rączkach, nie chce w ogóle iść do klatki. No koleżka to jest ten od Balbinki, jak widać oczko ma takie po mamie. No i te króliczki znikną, myślę tak za miesiąc, może dwa, będą miały pół roku. No to się je wtedy sprzeda. Samczyk bardzo ładny, ale ciekawe, że tak lubi siedzieć na rękach. W ogóle nie chce iść z powrotem do klatki, chyba że ci się tak podwórko spodobało, co? Pogoniłbyś jeszcze? To jutro może, co? No, chodź tu piękny już do... O, ale proszę, jaki piękny misiu. <laughs> Fajny, fajny. I ogólnie bardzo czysto ma w klatce. Bardzo sobie dba, w jednym miejscu się załatwia. Także bardzo fajny króliczek. No ale już jest trochę za duży na tą klatkę. <clears throat> On pójdzie do tej nowej metalowej. Tam będzie klatka metr na metr, także będzie miał wystarczająco miejsca. Na razie musi tutaj jeszcze przeboleć troszeczkę, nie? O, właśnie, popatrz ta tutaj ile ma takich pustych łusek. No ma tutaj też niektóre pełne.
Ale niektóre o porozdzierane. Ja mu to chyba wszystko wezmę i wymienię. No i trzecie oczko się szykuje, kończymy. Także mamy świeżą słomę, sianko, no i zaraz wymienimy tutaj zboże. A nasz króliczek tam widzę wyjada tą trawkę, która dopiero się co wzniosła. Przy tym tempie powiem wam, że jak puszczam te króliki już od początku sezonu, to ta trawa nie wiem kiedy urośnie. A przynajmniej kosiarki nie muszę wyciągać. No i zanim go jeszcze wsadzę do klatki, to chciałem wam go pokazać. Tego pięknisia po balbince. No też piękny samczyk się zapowiada. Jest to mieszanka oczywiście naszej balbinki. No balbinka to czysty mieszaniec. <laughs> Czysty mieszaniec. Zmieszany zmieszaniec. No i też tatuś to jest wiedeńczyk niebieski. Że bardzo ładne króliczki wyrosły, brzuszki pełne. Widać, że lubi jeść. Lubisz se zjeść, gruby, co? Ładny taki panterkowaty. Też mi się takie króliczki podobają. Chociaż na nagraniu widzę, jest troszeczkę taki inny. No ten kolor rzeczywistości jest troszeczkę jaśniejszy, bym powiedział. Na nagraniu, przynajmniej po tym podglądzie, który widzę, jest trochę ciemniejszy. No ale ładny, okrągły brzuszek to jest najważniejsze. No kuleczki też mają, słuchajcie, posprzątane. Znaczy no, podgarnięte bardziej niż posprzątane, bo tutaj wygarnąłem tą stronę i siedzi mamuśka, daję świeżej słomy. Myślę, że za tydzień już sobie te kuleczki wyciągniemy na podwórko, do borderu. No i zrobimy sobie takie generalne sprzątanie, bo ta komórka, <coughs> o matko, <coughs> mnie kaszle. No bo ta komórka to w ogóle nie była sprzątana, chyba raz tu tylko podgarniałem, ale myślę, że już gnojownik tu jest dosyć spory. Jak widać kuleczkowo pełną parą. No takie młodzieńce tutaj, fajne kuleczki. Bardzo ładnie odchowuje, 10 młodych, także myślę, że jak teraz się spisała na medal, to później będzie tylko lepiej. No i taka to jest piękna Bella. No w końcu mi się udała piękna samica, która tak pięknie odchowuje młodzież. No bo mogę w końcu powiedzieć, że to jest w pełni mój wytwór. <laughs> Wytwór. W pełni moja samica, w pełni mój królik, z moich króliczków już nie kupowany, nie ten, także bardzo się z tego cieszę. No i zobaczymy, co z tego będzie później. Dałem dziewczynom już ostatnie w sumie porcję tej paszy dla samic karmiących. Jedna i druga dziewczyna jedzą. No i jak tu przyszedłem za pierwszym razem zobaczyć, co tu mają, bo widzicie, paśniki puste, trzeba uzupełnić. No to młodzież tu siedziała, młodzież, ale wszyscy się poszli schować. No myślę, że oni tutaj bardziej siedzą z tego, że się teraz troszeczkę przestraszyły. To tutaj kuka. O, są wszystkie pięć, są wszystkie pięć. Dlatego myślę, że jak już sobie wychodzą i zwiedzają sobie klatkę, to weźmiemy i wyciągniemy ten paśnik niedługo i po prostu paśnik, wykotnik. Wyciągniemy za niedługo, zamontujemy tu drugi paśnik na siano, tak żeby miały siano pod dostatkiem. No i będą miały więcej miejsca. Tutaj ten czas się troszeczkę, myślę, przesunie, myślę kilka dni, ale też już jest na tyle ciepło, że ten wykotnik nie jest im potrzebny. O, proszę bardzo.
Ile mamy sztuk? 7? Wszystkie są? No i tu jest nasz górnik, widzicie? Już troszeczkę jaśniejszy, już się takie przebitki robią, a tu mamy taką czarną mambę. Mamy górnika z kopalni Wujek. Proszę bardzo, wrócił z Fedry. No a reszta brązowa. Także fajnie, jakieś urozmaicenie, bo pozostałe króliczki, mówię tutaj o innych samicach, no to pozostałe są same brązowe, a tu proszę jakaś odmiana. Jest i czarny, jest i taki czarno-brązowy. Także no tak to jest. No, przyszedł kurkiem od Joli. O, widzę, że muszę tutaj paśnik niżej zamontować, bo nie dostanie. No, biedny, muszę mu obniżyć albo dołożyć. Także bardzo się cieszę, że młodzież zaczyna jeść. Ciekawe, czy to sianko jeszcze jedzą. No i uzupełniłem siano u jednej, drugiej dziewczyny. No i tutaj kulki powychodziły dwie, a w tym przypadku tutaj też dwie, ale jak widać uciekają, chowają się, no boją się troszeczkę. Zaświećmy światło. O, jest czarna mamba. Idzie fedrować. No a tu drugi. No, biedne się boją, dlatego ja tu zamykam. Boję się tylko właśnie, żeby gdzieś tam nie utknęły w tamtym miejscu, albo gorzej tutaj. Więc czas najwyższy już te paśniki, wykotniki. Czemu ja cały czas mówię paśniki? Trzeba te wykotniki już pousuwać. No i dałem tutaj z ciekawości część klatki do lekkiego cienia, zobaczyć, co królik będzie robił. No i tak ucieka do cienia. Czyli widzicie, nawet jak jest 12 stopni słońce, to i tak króliczkom jest za gorąco. Właśnie tak zrobiłem, bo wcześniej jak je wyciągałem, to miały futerka nagrzane i mówię, kurde, jak może im jest za gorąco jednak. No i faktycznie siedzą w cieniu. Że jak widać, króliczki, zwierzątka futerkowe, im naprawdę jak jest, widzicie, 12 stopni słońce ostre, bo teraz jest naprawdę ostre słońce, to im jest po prostu za gorąco. No ta. No i to tyle, moi drodzy. Ja biorę tego ostatniego kolegę do klatki. Zaraz się zbieram, jadę, nie będzie mnie w domu. Szkoda mi trochę tej soboty. W końcu dzień wolny, piękna pogoda, można byłoby coś porobić, ale niestety mam pewne sprawy do załatwienia, nie będzie mnie przez resztę dnia. Także no chociaż tyle, co mi się udało zrobić, to zrobiłem. Idę jeszcze trochę pozamiatać, bo oczywiście, wiecie, jak się z klatek sprząta, to potem wokół jest jeszcze brudniej, no bo klatki wysprzątane, a tu coś spadnie, tam wypadnie, no i się robi bałagan wokół. Także żegnam się z wami, było mi bardzo miło, życzę udanego chyba tygodnia, bo film pewnie wpadnie w niedzielę albo w poniedziałek. Także trzymajcie się, na razie.